W tym filmie przedstawię wam pięć najpopularniejszych postaci w całej grze. Od razu chcę powiedzieć, że jeżeli nie oglądaliście wcześniejszego filmu, to polecam go obejrzeć, bo jest to po prostu jego kontynuacja, no i przynajmniej ten ranking będzie pełen. A dla osób, które nie oglądały wcześniejszego filmu, wspomnę też o tym, że po prostu będzie to jakby statystyki z wszystkich trybów gry, łącznie nawet z trybem rankingowym. Więc jeżeli jesteś Sigmą, to zostaw tutaj subskrypcję na kanale, no i łapkę w górę, a w komentarzu napisz, jaką ty najczęściej postacią grasz. A ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A dzisiejszy ranking zaczniemy od Leona, czyli od legendarnego zadymiarza, który jest praktycznie od początku tej gry. I teraz zadajmy sobie pytanie, dlaczego Leon jest najczęściej graną praktycznie postacią w całej gierce. Jeśli chodzi o Leona, to na pewno trzeba wspomnieć o tym, że jego ult jest super, czyli po prostu niewidzialność. Trzeba pamiętać o tym, że Leon ma dwa super star powery. Jeden star power daje mu większego movement speeda, jeśli ultujemy, a drugi daje mu healowanie podczas właśnie ultowania. Leon też ma dedykowanego Gearsa, czyli po prostu przedłużenie jego ulta i jest to naprawdę super połączenie. Dodatkowo Leon jeszcze posiada swojego super hypercharge'a, który sprawia, że jak na przykład ultujemy, to nie tracimy naszej niewidki, więc możemy być naprawdę super szybcy, albo naprawdę możemy się cały czas healować, co według mnie jest totalnie O P. Według mnie gracze często grają Leonem ze względu na to, że jest to prosta postać i bardzo, bardzo przyjemna. Po prostu gramy sobie na odległość, coś tam obijamy, obijamy. Na blisko jak coś nas podjedzie, to naprawdę zniszczymy tą postać, bo Leon ma naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo damage'a. Potem jak obijamy sobie przeciwników i mamy już ulta, możemy ich po prostu dojechać i nieraz widziałem Leona, który robi sobie jeden na trzy, przez to, że na przykład po kolei zabija przeciwników na swojej niewidce. A też nie będę ukrywał, że dodanie Hypercharge'a do Leona, no i sprawiło, że ta postać jest po prostu mocniejsza i możemy zrobić naprawdę super akcję na, nie wiem, jakiegoś TikToka czy coś takiego. Więc podsumowując, według mnie Leon jest piątą najczęściej wybieraną postacią w grze, dlatego że jest naprawdę przyjemny i bardzo mocny. I też nie będę ukrywał, że na Leona jest taki hype, że w sumie można powiedzieć, że to jest taka ikona troszeczkę Brawl Starsa, tak jak na przykład Creeper w Minecrafcie. Kolejną postacią na naszej liście będzie Spike. Jeśli chodzi o Spike'a, no to według mnie jest to jedna z najmocniejszych legend, jak nie najmocniejsza, no i też dużo osób tak uważa. No i teraz tak, dlaczego Spike znajduje się tak wysoko na naszej liście? Dużo osób lubi Spike'a ze względu na to, że jest po prostu mocarny, przez to, że rzucamy tak naprawdę czasem w randomowe miejsce i trafiamy przeciwnika naszymi kolcami, a dzięki naszemu Star Powerowi jeszcze jest to łatwiejsze. A jeśli brakuje nam H P na Spike'u, no bo Spike nie ma dużo H P, to możemy wziąć Star Power healujący, no i można się pozbyć problemu. Wiadomo, Star Power healujący działa tylko wtedy, kiedy stoimy w naszym ulcie, ale i tak według mnie jest dobrym Star Powerem. W ogóle jeśli chodzi o Spike'a, to ma bardzo fajne dwa Star Powery.
A żeby tego było mało, to Spike też jest uniwersalną postacią, no bo jednak ma też dwa gadżety, no i jeden gadżet na przykład nam pozwala na nokaucie, czy na na przykład sam solo, czy tam duo lepiej grać, w sensie chodzi mi o tego kaktusa, co stawiamy. A jeśli chodzi o drugi gadżet, czyli te kolce, które wystrzeliwujemy wokół siebie, no to jest to na przykład gadżet bardzo dobry na haste'a. Jeśli chodzi o Spike'a, to Spike jest to w ogóle jedna ze starszych postaci. Ja go sam dropnąłem, kiedy miałem trzy tysiące pucharków, więc to jest naprawdę wow. No i odkąd pamiętam, Spike był bardzo mocny, ze względu po prostu na to, że ma naprawdę dużo damage'a, łatwo się nim trafia, ma też ulta, który spowalnia i też ma Super Gearsa, który sprawia, że nasz ult bardziej spowalnia przeciwników. Jeśli chodzi o Hypercharge'a, no to jego Hypercharge jest też potężny. E, uważam, że Spike jest po prostu bardzo mocną postacią. Więc podsumowując, Spike jest najczęściej wybieraną postacią, ze względu na to, że jest naprawdę bardzo silny, ale też bardzo prosty do grania. Jesteśmy w połowie listy i przyszła w końcu pora na degenerata, czyli Edgara. Edgar jest to postać, której nikt nie lubi, dużo osób ją hejtuje i chyba jest to najbardziej hejtowana w ogóle postać w całej gierce, przynajmniej tak mi się wydaje. Dam wam w ogóle ciekawostkę, Edgar już nie jest top dwa najczęściej pikowaną postacią, tylko już top trzy. Po prostu spadł o jedno miejsce. Szczerze, jestem zadowolony, no bo im mniej Edgarów, tym lepiej. Choć Edgar jest denerwującą postacią i bardzo dużo osób go nie lubi, to też masa ludzi nim gra. No i teraz tak, dlaczego? Ogólnie Edgar wystarczy, że kampicie i ładuje wam się sam ult, więc jest to bardzo proste, nie trzeba dosłownie nic robić, a możecie dojechać każdego praktycznie throwera. Dużo snajperów też z nim sobie nie da rady, wiadomo, taka Piperka, nie wiem, zgadżetuje go i go odepchnie i go po prostu rozwali, albo zultuje i przeżyje, ale tacy snajperzy na przykład jak Mandy nie dadzą sobie rady. Dodatkowo Edgar ma swojego super hypercharge'a, który jest bardzo, ale to bardzo dobrze zbalansowany, no i potrafi zrobić sobie jeden na trzy bez jakiegoś większego problemu. Ale nie ukrywajmy, że jeżeli po prostu umiemy grać, no to raczej go ogramy. Edgar jest często wybierany przez to, że jest po prostu łatwą postacią i po prostu też jest bardzo mocny. W ogóle dzisiejsza lista jest od praktycznie najmocniejszych postaci w grze, no albo najłatwiejszych. No bo jednak nie ukrywajmy, co tu takiego ciężkiego jest w Edgarze. Wskakujesz przeciwnika ultem, który ci się sam ładuje, więc nie musisz nic robić, no i po prostu go zabijasz. Jeśli brakuje nam heala na Edgarze, możemy wziąć Star Power, który zwiększa nam healowanie, no ale też drugi Star Power jest taki, że często ktoś go używa, przeważnie nie ogary, czyli ten jak spadamy, to zadajemy około tysiąc damage'a. Jeśli chodzi o gadżety do Edgara, czyli po prostu gadżet, który sprawia, że ładuje nam się automatycznie ult, no i też ładujemy tym Hypercharge'a, jest bardzo, ale to bardzo często wybierany, no i przez to po prostu, nie wiem, na jakimś nokaucie czy na jakimś sejfie praktycznie zawsze mamy, nie wiem, z dwa Hypercharge w ciągu meczu. A jeśli chodzi o drugi gadżet, no to ten shield. Shield nam pozwala praktycznie dojechać każdą postać, jakiegoś nawet Bulla na blisko, zwłaszcza jeżeli umiemy używać mózgu. Podsumowując, ludzie grają Edgarem ze względu na to, że jest po prostu prostą postacią i w sumie dzisiaj będzie dużo takich postaci.
Przedostatnią postacią na dzisiejszej liście będzie Dynamike, czyli w sumie jedyny thrower dzisiaj, no i według mnie najlepszy thrower, ponieważ posiada on masę damage'a, jest on naprawdę bardzo przyjemny i bardzo prosty. A dodatkowo posiada naprawdę super star power, który pozwala nam skakać na naszych dynamitach, robić świetne akcje na TikToki, czy po prostu ugrać jakąś super gierkę. Dynamike ma też drugi star power, który zwiększa mu damage z ulta, no i jesteśmy wtedy w stanie one-shotować przeciwników, co według mnie jest naprawdę powalone. Według mnie Dynamike jest najlepszym throwerem w ogóle w gierce i też najprostszym, bo na przykład taki Grom jest o wiele cięższy, czy na przykład taki Tick. Bo na przykład na Dynamike'u wystarczy, że użyjemy naszego super gadżetu, którego praktycznie każdy używa, no w sensie to nie wiem, tamten drugi gadżet jest totalnie useless, więc każdy tak naprawdę używa tego stuna, no i wystarczy, że go trafimy i mamy łatwego killa. A pro playerzy bawią się Dynamike'iem, podskakując na swoich dynamitach i robią, co chcą w meczu. Najgorsze jest to, kiedy w przeciwnej drużynie dostaniecie Dynamike'a, który gra właśnie z dynaskokiem, no i nie da się go praktycznie ubić, a on was totalnie niszczy. Ja tam wolę sobie pograć ze zwiększonym damage'em i po prostu one-shotować przeciwników, niż, nie wiem, zamiast zabijać przeciwników, to bawić się w podskakiwanie. Podsumowywując, ludzie lubią Dynamike'a ze względu na masę, ale to masę damage'a, która posiada ta postać. Jest on oczywiście throwerem, throwery są według mnie najlepszą w sumie klasą postaci, przynajmniej mi się nimi najprzyjemniej gra. No i też jego super gadżet, który po prostu może nas totalnie zniszczyć. Przyszła pora na ostatnią postać w dzisiejszym filmie, a będzie to Piper. Wydaje mi się, że nikt nie jest zaskoczony. Po prostu Piper jest super postacią, jest według mnie najlepszym snajperem. Jeśli chodzi o Piper, posiada ona dwa toksyczne gadżety, jeden, który pozwala nam dobić przeciwnika i naprawdę no, prosto się gra, wystarczy, że nie wiem, gramy na jakąś Mandy czy coś, trafimy ją raz, a potem klikamy gadżet i po prostu oddajemy losowy strzał i ją zabijamy. A drugi gadżet sprawia to, że po prostu, nie wiem, jakiś Edgar, Mortis, nie wiem, Bull, nic nam nie mogą zrobić, bo po prostu ich odpychamy i spowalniamy. Z połączeniem dobrego Star Powera, czyli po prostu z szybszym reloadem po trafieniu przeciwnika, no to tak naprawdę nie ma większych szans. Najczęściej wybieranym Star Powerem w ogóle w grze jest Star Power właśnie do Piper, czyli to, że jeśli trafimy przeciwnika, to następny pocisk nam się szybciej ładuje. Piper też posiada drugi Star Power, no ale nie wiem, jakieś no-skille totalnego używają, czyli po prostu zwiększony damage w krzakach, okej. Czasem nawet kogoś zone-shotujemy, ale serio, naprawdę ktoś tego używa? Piper posiada też super ulta, który pozwala nam przeżyć, na przykład, nie wiem, jakiś podjazd Mortisa czy Edgara, pozwala na przykład nawet na dojechanie przeciwnika, a najlepsze jest to, że jest jedną z najlepszych postaci na Gem Graba. A dlaczego? No dlatego, że po prostu zbieramy gemy, no i uciekamy, no i jesteśmy safe. Podsumowywując, Piper jest najczęściej wybieraną postacią w grze ze względu na to, jaki posiada potężny potencjał. Możemy ograć przeciwnika na odległość, bo możemy go po prostu dobić naszym gadżetem, możemy, no nie wiem, rozwalić takiego Edgara czy Mortisa naszym drugim gadżetem, możemy też, nie wiem, zasejwować nasze gemy naszym super ultem, no i jakby było tego mało, nie wiem, mamy super star power, który pozwala nam na przeładowywanie pocisków. W tym filmie to by było na tyle, dziękuję wam za oglądanie, no i co? Mam nadzieję, że film wam się podobał.